Witam Was, ryby. To jest czytanie dla Was na maj. Zobaczymy, co się będzie działo. Zachęcam Was do subskrybowania kanału. Będą nowe filmy, także żebyście ich nie przegapili. Zobaczmy teraz właśnie, co się dzieje u ryb. Jaka jest prognoza na maj dla ryb? Jak wygląda sytuacja? As mieczy. Przyczyny. Paź mieczy i wisielec. Co było w przeszłości? Dwa miecze. Do czego dążycie? Co macie w głowie? Piątka kijów i pustelnik. Najbliższa przyszłość. Co się będzie działo w najbliższej przyszłości? Piątka mieczy. Wy w tej sytuacji wieża i kapłanka. Co się dzieje dookoła? Ósemka mieczy. Ok, musimy sobie przesunąć, się nie zmieści. Dobrze. Czego nie widać w tej sytuacji? Czego nie widzicie? Rycerz pucharów i dwójka pucharów. Potencjalny wynik. Potencjalny wynik. Król pentakli. Ok, a pod spodem mamy szóstkę pucharów. Dobrze, ryby, zobaczymy, co się tutaj dzieje. Sporo tych mieczy, tak jakby nie wasza energia, ale dużo znowu takich kart przemyśleń, które następują w takim okresie izolacji, odosobnienia, bo mamy i kapłankę tutaj, i pustelnika, przyczyną wszystkiego mamy wisielca, więc to są wszystko karty głębokich przemyśleń, rozmowy ze sobą, poznawanie właśnie własnego wnętrza. I sporo tej energii tutaj takiej jest i mam wrażenie, że No, mamy dwójkę mieczy w przeszłości, więc tu jakieś izolowanie, tu jakieś wstrzymywanie się, które właśnie <clears throat> miało służyć podjęciu jakiejś decyzji, było. I właśnie te przemyślenia, podążasz za nimi tutaj. I jak wygląda sytuacja? No mamy as mieczy. As mieczy może być tutaj pomysłem, może być nową znajomością, może być prawdą wyjawioną. On jest w tej pozycji tnącej, natomiast nie jest tak jakby wbity <laughs> tu nigdzie. Także jest to pewien wyznacznik jakby co dalej. I to może być jakiś Twój pomysł, który chcesz zrealizować, bądź coś, z czym wychodzisz po właśnie tym okresie przemyśleń, coś, co się urodziło i trzeba to teraz jakby dalej pchnąć. Bo Ty w tej sytuacji jesteś tak, jesteś i wieżą, i kapłanką. Kapłanka może mówić tutaj o tajemnicy albo o wyjawieniu właśnie czegoś, bo wieża mówi o czymś nagłym, co burzy jakąś konstrukcję, tak? Więc zdecydowanie mamy tak, jakieś nowe początki tutaj, prawda, która wychodzi na jaw i zmienia Twoją rzeczywistość, i to Ty możesz być właśnie tą osobą, która decyduje się na wyjawienie tego, co było ukrywane. I może być również tutaj no, zmiana jakiegoś sposobu, jakiejś stagnacji, nowy pomysł na to, co dalej. Przyczyną wszystkiego no, mamy pazia mieczy i może być tak, może być to nowa znajomość, bo pazie są właśnie tymi posłańcami, jakąś komunikacją z kimś, ale fajnie tutaj jest to pokazane, bo tutaj tak jakby rodzi się nowy łabędź, rodzi się jakiś nowy pomysł. I też sporo tutaj jest takich kart, które pokazują poszukiwania w ogóle wiedzy, dopatrywania się jakichś drobnych rzeczy w czymś i jakby zgłębiania, może planowania, w każdym razie jakieś takie drobiazgowe poszukiwania właśnie, aby uzyskać jakby odpowiednie pytania, odpowiedzi na pytania, które mają Ci posłużyć właśnie dalej. <clears throat> I znowu właśnie rodzi się jakaś komunikacja albo jakaś znajomość. U podstawy mamy też tego wisielca, czyli znowu okres jakiejś stagnacji, przemyśleń głębokich, zanim jakby ruszasz. I mam wrażenie, że ta wieża mówi o tym, że to, o czym myślałeś, to, co znalazłeś, właśnie wychodzi teraz na jaw, tak jakby przedstawiasz wszystkim swój pomysł i on jest szokujący. On ma zmienić tutaj całą tą rzeczywistość. I tak jakby podejmujesz pewną decyzję, z którą już od jakiegoś czasu się nosisz, bo dwójka mieczy mówi o tym, że izolujemy się, ale będzie czas podjęcia decyzji, potrzebujemy izolacji, aby właśnie to zrobić. I tak jakby odkładamy serce, odkładamy te uczucia Tak? Po to, żeby nam nie przeszkadzały w podejmowaniu jakiejś właśnie decyzji. I <clears throat> no właśnie, jest pewna myśl, która tutaj, no kapłanka również mówi o intuicji, o takiej ogromnej wiedzy trzeciego oka, więc coś Cię tutaj prowadzi i zmienia tą strukturę, tak? Więc podejmujesz jakąś decyzję na temat przemyśleń swoich, idąc za przemyśleniami. Okej, i sporo tych kart właśnie, takie fioletowe, takie zimne tutaj. No i pojawiają się wreszcie jakieś <laughs> energie ruchu, to co masz w głowie. Ciągle jakby jest ten research, jest to poszukiwanie, jest to tak jakby wypatrywanie tej drogi w ciemności, które mówi o tym, że kierujesz się sercem i udałeś się w tą wyprawę, tak? Ona może nie być łatwa, ona może być samotna, ale jest jakby kontynuacja tego, co usłyszałeś we własnym wnętrzu. Także mocno takie duchowe karty, naprawdę tutaj może być albo to okres po prostu poprzedniego miesiąca, który no, dał nam jakieś ważne, właśnie jakieś takie poważne tematy, tak, które wyznaczają nowe kierunki w Twoim życiu. No i mamy tą piątkę kijów. Piątka kijów mówi o walce, o tym, że będziemy walczyć o to, prawda, on ma taką dłoń na sercu, o to, co jest w naszym sercu, o to tak jakby taka dedykacja właśnie. I zwróćcie uwagę na tej karcie, on idzie tak jakby pod prąd, wszystkie listki w prawo, on w lewo. Więc myślę, że mimo tego, że to będzie trudna droga, w głowie masz determinację, aby z niej nie zbaczać. I jest to, myślę, zupełnie, no wieża mówi o burzy jakiejś konstrukcji, burzeniu tego. Więc myślę, że to jest coś, co trochę nie mieści się w głowie innym osobom, może nie podobać się Twojemu środowisku. I myślę, że <clears throat> no, jest pewne zacięcie w tym, gdzie tak naprawdę chcesz dążyć, bo podążysz jakby za własną prawdą. I pojawia się w najbliższej przyszłości piątka mieczy. I piątka mieczy, myślę, że jest tutaj tą kartą właśnie, że idziesz pod prąd, okej, ale coś stanie Ci na drogę. Bo piątka mieczy mówi, że będzie konfrontacja i będzie trzeba pokonać takiego realnego właśnie przeciwnika. Tak? Więc uzbroiłeś się tutaj w determinację, dążenie do celu, I jakby no, to, czego będziesz doświadczać, to jednak trzeba się będzie tutaj z kimś zmierzyć. Kto stanie na Twojej drodze, mam wrażenie. Kto chce, żebyś szedł tym takim utartym nurtem. Co się dzieje w Twoim otoczeniu? No, ósemka mieczy mówi o ograniczeniach, mówi o splątaniu, o tym, że bardzo chcemy, a nie możemy się tutaj uwolnić, tak jakby. I może właśnie, że to jest Twoje otoczenie, co Ci inspiruje, albo tak jakby osoby, które również są w jakiś sposób tutaj uwikłane, bo u Ciebie to było tak jakby w formie stagnacji, natomiast tutaj otoczenie pojawia się jakby tak jakby jakimś ograniczeniem, że mamy związane ręce, ale bardzo chcemy. I mam wrażenie, że może to być tak, że spotykasz to w otoczeniu tego, czyli spotykasz piątkę mieczy, napotykasz na trudności i trzeba będzie właśnie w taką walkę się tutaj uwikłać, żeby dojść do jakiegoś swojego celu, a jest sporo ograniczeń tutaj w Twoim otoczeniu, czyli nie będzie tak łatwo, tak? Ale tak jakby mam wrażenie, że ta wieża też pokazuje, że masz dosyć tej stagnacji i po prostu wolisz coś zrobić nowego, spróbować gdzieś jakichś nowych, niż tkwić cały czas w tym. Bo rodzi się tutaj jakieś takie fundamentalne pytania właśnie po co, dlaczego, jakie są moje cele życiowe. I burzysz jakąś konstrukcję, która tutaj nie miała już racji bytu, jakby nie działała dla Ciebie. Okej, co się pojawia w ukryciu tej sytuacji, tego nowego jakby startu, tego nowego pomysłu? No bardzo ładne karty, które mówią, że ktoś tutaj przybędzie i stworzy z nami albo relację, no to może być nowa znajomość, która się dopiero zapoczątkowała, no bo pojawia się rycerz pucharów i dwójka pucharów, czyli ktoś pojawi się, kto będzie dla nas miał propozycję. Propozycję albo współpracę, albo propozycję miłosną. I tak jakby to jest osoba, która ma Ci do zaoferowania, prawda? I idą za tym takie ładne uczucie. No dwójka pucharów jest kartą miłości, prawda? Cały czas zobaczmy. Nie możemy się na coś zdecydować. Powiesiliśmy to serce. I te karty mają bardzo dużo szczegółów. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Powiesiliśmy sobie to serce na sznurku, tak? Tak jakby nie należy do nas. No i to serce się znowu pojawia.
W ukryciu. Także no, albo przyjdzie ktoś nowy, kto tutaj będzie miał dla nas zaproszenie do jakiejś współpracy bądź do romansu, prawda? Bo dwójka pucharów mówi, że oni są tutaj ze sobą spleceni i ktoś to uczucie nam może wyznać. Te karty również mogą mówić o jakichś przeprosinach, tak? O jakimś końcu stagnacji, bo mamy pod wszystkim również kartę przeszłości, szóstka pucharów, która mówi o poczuciu bezpieczeństwa, o jakby całej takiej jakby gromadzie ludzi, którzy znają się nie od dziś, o troskliwości. I karta szóstki pucharów również mówi o przeszłych związkach, tak, które mają już właśnie, które mają już za sobą pewną historię. Także być może jest tutaj jakaś prawda wyjawiona, jest to szok, służy to jakby wyznaniu swoich przemyśleń. Masz determinację, aby iść swoją drogą i bronić tego, co tak jakby skrywało twoje serce, a teraz tak jakby za tym podążasz, tak? Tak jak ten pustelnik i być może to jest w ogóle samotna droga. Ktoś staje na twojej drodze, nie chce cię tak jakby przepuścić dalej. I jakby natomiast myślę, że jest sporo ograniczeń, ale tak jakby no ta ósemka mówi, że to raczej są ograniczenia twojego środowiska, tak? Które może nie rozumie, gdzie ty chcesz iść. I czego nie widzisz w tej sytuacji? No, te karty również mogą mówić o przeprosinach, tak? Że ktoś po prostu jakby przybędzie i jakby aktywnie wyzna miłość, wyzna swoje uczucia, bo dwójka pucharów mówi o połączeniu, nie właśnie podzieleniu, więc może takie podzielenie, które było tutaj, znowu się połączy. Bo co wynika z całej tej sytuacji? Mamy jakąś stabilność. Król Pentakli jest bardzo taką stabilną kartą dobrego fundamentu, osoby, która oferuje nam coś, co jest stabilne. To może być również instytucja, jak bank, coś, co jest stabilne, coś, co ma też jakby jakieś zaplecze finansowe i ogólnie takie bardzo materialny wymiar, prawda? Mamy to drzewo, które rosło nie od dziś i nie byle burza ją strąci, tak? Także mam wrażenie, że mimo tego, że tutaj jest jakaś zawierucha, prawda? Znowu mamy to drzewo, które strzela piorun i coś tutaj zapala, jakaś stabilność z tego powstaje. I to właśnie mogło być jakaś forma przeprosin, bo ktoś nie daje nam odejść, tak? Zobaczmy, jaka by była karta rada dla ryb.
I myślę, że to może być propozycja, tak? Bo jest to jednak coś, co jest wrośnięte, także nie ma tutaj tej jakby energii ruchu, tylko raczej jest to propozycja. Jaka jest rada dla ryb? Zobaczmy. Jaka jest rada dla ryb? No <laughs> właśnie, pokazał się sąd. I sąd jest kartą drugiej szansy. Także jeżeli chodzi o jakieś przeszłe związki, no to to może być naprawdę przeprosiny i coś stabilnego, co jest na pewno dużo lepsze niż ta wieża. No sąd mówi też o ostatecznej ocenie, o nowym życiu, o zmartwychwstaniu, o takim wyrośnięciu ponad to, co jest tutaj, tak? Także zostawiamy jakieś takie no i stagnację, i być może jakieś poczucie takiej osamotnienia, tak? Bo tu czuje się taką odległość pomiędzy albo tymi osobami, którą jakby chcemy przerwać. Sąd mówi również właśnie, żebyś podążał dokładnie za tym, co jest Ci przeznaczone, bo jest tak jakby ostatnia szansa na to, żebyś to zrobił. Także no, taki dosyć magiczny i też pełny przemyśleń miesiąc, który mam wrażenie, że kontynuuje, tak? Tak jakby to, co już wymyśliłeś, będziesz podążał w ogóle właśnie w maju w tym kierunku. Myślę, że to wszystko. Ryby, pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.